Siema, z tej strony Matii, dzisiaj pokażę wam, jak zrobię sobie kilof 40. No teraz mam 37. I dobra, podchodzimy sobie tutaj. Robimy już 38, zrobiłem. Teraz lecimy 39, dobra jest. I ostatni, można powiedzieć, nie jest najlepszy kilof, ale za niedługo będzie następny odcinek, kiedy spróbuję zrobić kilof 45. Dobra, i robię już 40. I teraz robimy sobie cięcie i pójdziemy sobie na miód i pokażę wam, ile na przykład zarobiłem w taką godzinę i pokażę, jak po prostu to kopałem z cięciami. Na teraz mam 23 miliardy i zobaczymy po godzinie. Siema. I wróciliśmy po godzinie kopania. Udało mi się z 23 miliardów zrobić 145. Moim zdaniem jest no spoko. Ale pomiędzy kilofami 37 a 40 nie ma jakiejś wielkiej różnicy. To czy się opłacało? No to chyba nie. Tak naprawdę. Ale możecie napisać teraz nick w komentarzu i rozlosuję wam 100 miliardów. No i oczywiście sub, like, dzwon. I tak naprawdę to tyle. Ja.